Cześć, witajcie serdecznie na kanale Homla. Jest ze mną dzisiaj Monika, która jest współtwórczynią naszych kolekcji świątecznych, o których będziemy dzisiaj rozmawiać.
Cześć.
Przygotowaliśmy temat trzech kolekcji, czyli SCANDI, SOFT PINK oraz tradycyjnej. Zanim jednak przejdziemy do meritum naszego dzisiejszego filmiku, nie zapomnijcie o tym, żeby zasubskrybować nasz kanał oraz dać łapki w górę, jeżeli Wam się spodoba to, co dla Was przygotowałyśmy. Zapraszam serdecznie do oglądania. Monika, powiedz mi, dlaczego zostały w tym roku przygotowane aż trzy kolekcje świąteczne dla naszych klientów?
Mm, aż czy tylko, bo z mojego punktu widzenia zamknięcie się w trzech kolekcjach było e, trudnym zadaniem. Staraliśmy się tymi trzema kolekcjami zaspokoić Wasze gusta. Kolekcja tradycyjna, która od dawna jest z nami i do dnia dzisiejszego jest najbardziej popularną kolekcją. Kolekcja SCANDI, a, która jest taką, takim przełamaniem tradycyjności, i kolekcja SOFT PINK, która jest ukłonem dla dzieciaków i dla klientek, które z tymi kolorami e, pastelowymi e, od kilku sezonów e, są z nami.
A, a jakbyś miała powiedzieć takie e, główne cechy charakterystyczne tych kole- konkretnych trzech e, mm, kolekcji, to co byś powiedziała o tradycyjnej?
Soczysta czerwień, głęboka zieleń, e, szeroki wybór e, tekstyliów.
Królujące ciepło chyba też mi się tak wydaje, że to tradycyjna kolekcja ma w sobie takiego najbardziej charakterystycznego.
Tak, ale też kolekcja, która motywami swoimi jest najbliższa świąt, czyli Mikołaj, choinka, motywy, których raczej nie znajdziemy w kolekcji SCANDI, gdyż ta charakteryzuje się bardziej takim podejściem do świąt w klimacie zimy, śniegu, a niekoniecznie motywów świątecznych.
Mhm.
I kolekcja SOFT PINK, która zrzesza w sobie tą miękkość, puszystość, świecidełka, ukłon dla dzieciaków, czyli szeroki wybór laleczek, różnego rodzaju miękkich zawieszek, cieplutkich tekstyliów.
Monika, a jeśli mogłabyś mi powiedzieć, to i czy Twoim zdaniem te trzy kolekcje można ze sobą łączyć? Bo powiedziałyśmy już, że są one różne, różnią się trochę od siebie, ale czy widzisz jakieś takie wspólne elementy, które można byłoby, mm, którymi można byłoby się zainspirować i postawić w swoim domu?
Tak, oczywiście to w dużej mierze zależy od kreatywności Waszej, natomiast z kolekcji sezonu na sezon Wiele naszych kolekcji jest rozbudowywanych. To jest, myślę, spory ukłon dla klientów, którzy co roku mogą sobie swoją kolekcję, którą zaczęli sobie budować, wzbogacać. Natomiast na pewno kolekcja Pink i kolekcja SCANDI to są kolekcje, które bardzo ze sobą współpracują. Kolekcja tradycyjna jest bardziej wymagająca i myślę, że ten kolor czerwony i ta głęboka zieleń są mniej elastyczne, jeżeli chodzi o dobór innych wersji kolorystycznych. Natomiast SCANDI i Pink myślę, że jak najbardziej mogą współgrać nie tylko ze sobą, ale również z dekoracjami, które są w Waszych domach przez cały rok.
Mhm. A mamy jakieś elementy, które na przykład wykorzystamy w kuchni, czy w, w jakichś takich innych pomieszczeniach, na przykład też codziennego użytku?
Tak. Tak, od wielu lat nasza kolekcja jadalnio-kuchenna jest na Wasze życzenie bardzo rozbudowywana. Widzimy olbrzymie zainteresowanie właśnie świętami przy stole.
Mhm.
Stąd kładziemy bardzo duży nacisk nie tylko na dekoracje, ale właśnie na wspólne spędzanie czasu przy stole, na wspólny czas spędzony przy przyrządzaniu posiłków, na serwowanie.
Mhm.
Obserwujemy olbrzymi, olbrzymie zainteresowanie naszych klientów tym, w czym piją kawę, w czym serwują potrawy i staramy się tym wymaganiom sprostać.
Mhm.
Szeroki wybór poszewek, poduszek, pościeli.
To Monika, jakbyś mogła mi trochę powiedzieć, jaki króluje motyw podczas e, całej tej kolekcji e, tradycyjnej, bo już wiemy, że on się nam przeplata, przeplatają nam się tutaj produkty z wszystkich jakby kategorii domowych, e, ale czy to jest bardziej taki motyw e, świąteczny czy zimowy? W którym kierunku poszliśmy tutaj, jeżeli chodzi o tradycyjną kolekcję?
Poszliśmy w motyw kraty, który staraliśmy się przemycić właśnie nie tylko na tekstylia, ale również na zawieszki, na dekoracyjne skrzaty. Jest to właśnie połączenie tradycyjnej czerwieni z tą głęboką zielenią, który chyba tak ciepło wszystkim nam się kojarzy.
Przejdźmy już może trochę do tych bardziej nowoczesnych trendów, o których wspomniałyśmy wcześniej, czyli e, powiedzmy o, o kolekcji SCANDI. To jest taki e, nowoczesny, już powtórzę to słowo, ale nowoczesny, e, nowoczesna propozycja dla naszych e, obserwatorów. Co możesz o niej powiedzieć?
Na pewno jest to kolekcja, która mocno związana jest z trendami, jakie w tym momencie panują na rynku. Na pewno jest to kolekcja taka, która może zaistnieć w domu Nie stricte tylko w tym okresie przedświątecznym, ale która śmiało w okresie takim właśnie już jesiennym może w naszych mieszkaniach wystartować i zdecydowanie przez okres cały zimowy aż do wczesnej wiosny sobie żyć, królować, tak.
Mhm. Może królować na parapetach, tak.
I tak jak wspomniałam, właśnie w tej kolorystyce, która no, poniekąd jest z zimą związana, tak? Czyli e, takie delikatne odcienie koloru niebieskiego, a tam się pojawią też denimy, e, tekstylia, które bardziej kolorystyką i strukturą nawiązują do całej kolekcji, a nie e, motywem stricte związanym e, ze świętami.
Mhm. Jeśli mogłabyś mi trochę powiedzieć o naszej kolekcji tej ostatniej, czyli kolekcji Soft Pink. E, czym ona się charakteryzuje? Trochę nawiązałyśmy już o tym takim delikatnym, dziewczęcym stylu, ale co Twoim zdaniem jest takiego tutaj kluczowego?
Chcieliśmy tą kolekcją pozwolić Wam na to, żebyście mogli sobie kontynuować ten ok, urządzanie, dekorowanie mieszkań z wykorzystaniem rzeczy, które kupiliście wcześniej. Jeśli, nie wiem, wprowadziliście sobie kolor różowy na krzesłach bądź na jakichś tek-, tekstyliach, to super byłoby te święta pociągnąć jakby w tej kli-, w tym klimacie.
Mhm.
Stąd właśnie kolekcja Soft Pink, ale nie...
Ona też jest taka nienachalna, bo ten kolor różowy dla niektórych może się kojarzyć tak mocno e, bijący po oczach, a on jest akurat taki delikatny.
Tak, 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 nie. Tak, to prawda. Tam też pojawia się sporo miłych dla oka faktur i materiałów. W tej kolekcji na pewno znajdziemy spory wybór różnego rodzaju laleczek, czyli to taki ukłon dla y, dzieciaków, tak, tak,
Dla dzieci, tak. To, co też powiedziałaś na samym początku, że to takie tworzenie świąt razem z dziećmi, żeby celebrować ten czas i ozdabianie domu też przynosiło trochę frajdy.
tak, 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 wiemy, że, że na pewno nasze pociechy y, mocno przywiązują uwagę y, i są jakby, no, chcą też żyć tymi świętami, jeśli widzą, że jest, nie wiem, ubierana choinka, y, nie wiem, w, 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 w salonie, a jeśli, nie wiem, widzą, że mama sobie zmienia pościel na łóżku, one też chcą mieć te akcenty u siebie w pokoju. No, wiemy, że dziewczynki małe, no tak za tym kolorem różowym i nie tylko różowym, bo w Soft Pink mamy też sporo bieli, tam pojawiają się różne, różne błyskotki, świecidełka, a więc tam też trochę koloru złotego, srebrnego.
Mhm.
Tam to ma się świecić, ale wszystko w takim, w takim smacznym wydaniu.
Monika, to podsumowując, co powinnam w tym roku zawiesić na choinkę?
Moim faworytem w tym roku jest kolekcja zawieszek amerykańskich, brokatowych, o różnych kształtach, nie tylko nawiązujących do słodkich łakoci, ale też zabaweczek. Kolekcja bardzo bezpieczna dla osób posiadających dzieci, zwierzaki i inne chodzące stworzenia.
Mam rozumieć, że one się nie tłuką?
Nie tłuką, świecą, są brokatowe i pięknie wyglądają.
Mhm. Nie mogę doczekać się już ubierania choinki. Myślę, że produkty Homla nadadzą się do tego idealnie. Na dzień dzisiejszy to z naszej strony tyle. Bardzo dziękujemy Wam, że byliście z nami obecni. Pamiętajcie, że wszystkie produkty, które dla Was przygotowaliśmy, są dostępne w sklepie stacjonarnym oraz w sklepie internetowym. Wszystkie linki są pod filmem, nie, nie zapomnijcie do nich zerknąć. Subskrybujcie nasz kanał i dajcie łapkę w górę.
Zostawiajcie komentarze i dajcie znać, o czym chcielibyście posłuchać następnym razem.
Do zobaczenia w następnym filmie. Cześć!
Pa!